Restauracja nazywa się Pas Grafa. Słowo pas nie oznacza wcale przyrządu do podtrzymywania spodni, ale znaczy U, czyli u księcia. I tutaj schab, który najpierw będzie gotowany, potem duszony. Muszę zacząć od nasolenia go dokładnego i natarcia świeżo zmielonym pieprzem, bo muszę go natychmiast wsadzić do garnka. Zaraz Państwo zobaczą, co jest w garnku. Dość nietypowy składnik i dość nietypowy przepis, ale wzięty z tradycyjnej kuchni litewskiej. Otóż to w garnku jest maślanka. Czyli schab najpierw będzie gotowany w maślance, a potem jeszcze duszony w jarzynach. Zaraz omówię pozostałe składniki, tylko jeszcze dwa listki laurowe do tego i taki kawałek około pół godziny powinien w maślance się gotować. Pozostałe składniki to seler naciowy, pory, tylko białe części, starta marchew, starta rzepa, cebula, czosnek, może być dość grubo posiekany, pomidory z zalewy, tutaj natka pietruszki i na koniec kieliszek bardzo mocnego miodowo-korzennego litewskiego destylatu. Na gorące masło trzeba wrzucić najpierw cebulę i pory i niech się razem duszą około minuty. Teraz wszystkie pozostałe jarzyny, wszystkie z wyjątkiem pomidorów, które będą dodawane na samym końcu, więc seler naciowy. Pamiętajcie Państwo, żeby obrać seler naciowy z takich twardych y, końcówek. One potem często przeszkadzają w jedzeniu. Rzepa, to jest rzepa lodowa, ale może być też rzepa okrągła. Jeszcze raz apeluję, nie lekceważmy rzepy, ona na to nie zasługuje. Marchewka, bardzo proszę, i czosnek. I te wszystkie jarzyny około dziesięć minut na bardzo małym ogniu, yy, często mieszane, winny się nam dusić. Obgotowane mięso wyjmuję z garnka. Oczywiście widelcem będę je tylko przytrzymywał. Pamiętajcie Państwo, jak się mięso piecze albo gotuje, nie dźgajcie go widelcem, bo wtedy ono traci jakże drogocenny sok. Oczywiście nie nożem, tylko taką specjalną szpatułką. I będę go kroił w plastry. Ono nie musi być ugotowane całkowicie, bo jeszcze się będzie dusić, pokrojone w plastry na patelni. I teraz trzeba coś powiedzieć a propos składnika, w którym się gotowało, a propos maślanki. Nie jest to tak naprawdę specjalna kulinarna ekstrawagancja. Bardzo często używa się kwaśnego mleka czy też maślanki do marynowania mięsa, na przykład u nas w górach. Baraninę często marynuje się w kwaśnym mleku i gotowanie w maślance nadaje temu mięsu bardzo specyficzny i naprawdę przyjemny posmak, co ocenią Państwo najlepiej sami, przygotowując sobie coś takiego w domu. Teraz mięso na patelnię.
Opla. Trzeba je rozłożyć i kulminacyjny punkt programu, zawsze bardzo to lubię, destylat. Destylat i mam nadzieję, że uda mi się ładnie wszystko podpalić. Tak jest, płonie. Niech się wypali. Mam nadzieję, że widać ogień. Proszę Państwa, Litwa słynie z wyrobów właśnie korzenno-miodowych alkoholi. Robi się tutaj starkę, słynny krupnik, krupnikas, Żalgiris, w zasadzie najmocniejsza rzecz, słynne Trejos de Vineros. Wańkowicz to spopularyzował, ale przekręcił nazwę, pisał o tym jako o Trish Divinis, trzy dziewiątki i warto, będąc tutaj, spróbować chociaż odrobinkę, zwłaszcza po jedzeniu. To bardzo dobra rzecz. Wypaliło się wszystko, więc ostatnia rzecz przed podaniem, pomidory. Pomidory w zalewie, wlewam je na patelnię i to wszystko jeszcze powinno się dusić około piętnastu do dwudziestu minut i tylko trochę pieprzu, soli i pozwólmy temu nabrać ostatecznego smaku. Dopiero teraz zauważyłem jelonka stojącego tutaj. Nie wiem, czy osobiście upolował go książę Tyszkiewicz. W każdym razie jak na arystokratę jeden jelonek to wynik dość skromny. W Konopiszcie na zamku Franciszka Ferdynanda takich jeleni są dziesiątki tysięcy. Franciszek Ferdynand polował nawet z broni maszynowej. Ale przejdźmy do tematów milszych. Mięso już jest prawie gotowe. Jeszcze jeden składnik, którego wcześniej nie pokazałem, ponieważ spoczywa na dnie pomocnika kelnerskiego. To jest słodka śmietanka. I na samym końcu muszę ją wlać na patelnię. Zwiększam ogień, żeby ona się szybciutko tutaj nam zagotowała i zgęstniała. Śmietanka, gotując się, słodka gęstnieje. Pamiętajmy o tym, żadnej mąki tutaj nie ma. Jeszcze tylko posiekam trochę natki pietruszki, bo na samym końcu dodam natkę. Bardzo ładna, ozdobna pietruszka. Ona, z tego co sobie przypominam, z angielska nazywa się cilantro, ale to chyba bardziej z włoska. W każdym razie tak Amerykanie i Anglicy mówią na w ten sposób karbowaną natkę pietruszki. Proszę spojrzeć, to nie jest jarmuż, proszę się nie niepokoić, też nienawidzę jarmużu. Dobra, i teraz to wszystko wrzucam do garnka i niech się pogotuję dosłownie minutę. Sami Państwo zobaczą, jak całość zgęstnieje. Nie kłamałem, zgęstniało, więc można nakładać. Jeszcze raz pokażę Państwu te kawałki mięsa i zaapeluję niniejszym o to, by nie rozbijać bezmyślnie mięsa tłuczkiem na cienkie jak kawałek pergaminu plastry. Mięso grubsze jest bardziej soczyste i po prostu smaczniejsze. Dwa kawałki mięsa, jarzyny, dużo jarzyn, bo przecież to podstawa tej potrawy. Bardzo proszę. I tym sposobem schab duszony najpierw w maślance, a potem z jarzynami jest gotów.
Brakuje tylko dworskich fanfar. Wbrew pozorom nie jestem na Saharze, nie jestem w Tunezji, to wielkie wydmy Półwyspu Neringa, wydmy po litewsku Kopas. Proszę Państwa, podróż po Żmudzi i litewskim wybrzeżu Bałtyku dobiega końca. Mam nadzieję, że Państwu smakowała. Do widzenia.